To ja, CuberMordo.
Nie dam rady dzisiaj, nie mam siły.
Przez kilka dni jem tylko dwa produkty, twaróg i ryż, bez przypraw.
Że nie wiem, czy przetrwam 3 dni.
Ja pierdolę, twaróg na mnie czeka. Bez dodatków, bez przerw. Co się stanie z ciałem? Zmiany w sylwetce, nastroju i energii. Dzień po dniu, zero ściemy, wszystko nagrane. To nie jest żadny plan dietetyczny, to eksperyment. Zero warzyw, zero mięsa, zero smaku. Tylko twaróg i ryż. Zapraszam do odcinka. Wiecie, co będę robił? Teraz wam pokażę, jak to będę robił. Dzisiaj nagrywamy full day of eating. Biedronka czy Lidl? Lidl ma swoje plusy, Biedronka ma swoje plusy. <laughs> Muszę popatrzeć na listę zakupów. Tak, twaróg. Sporo ludzi, trochę cringe. Cel twaróg. Zawrót. Obliczyłem, że mniej więcej, żeby dobić do mojej kaloryki, muszę tak zjeść kilogram twarogu. Mój ulubiony twaróg Klimek. Jedziemy. 4, mamy jeden dzień, drugi dzień, trzeci dzień. Uda mi się wytrzymać więcej niż 3 dni, to najwyżej przyjadę i dokupię jeszcze tego twarogu. Drugi składnik, co tam było? Ryż. Tu jest ryż. Jak liczyłem ryż, dziennie mniej więcej pół kilo. Strategia, biorę kilka gatunków ryżu, żeby mi się nie znudziło. Chyba to będzie zgodne z moim założeniem, nie? Ryż to kurwa ryż. Parabolie. Mamy tak której dnia, basmati. Chyba najbardziej lubię ten. No a wszelki wypadek jeszcze wezmę dwie. Do kasy. Ile wyszło właśnie? 69 zł na 3 dni. Zrobiłem kolejkę. Pewnie sobie pomyśleli, jebane youtubery, kurwa, w dupach się im poprzewracało. Ale to jest cel wyższy. W końcu kto ma sprawdzić, co się stanie, jeżeli będziesz jadł tylko ryż i twaróg? Ja. Robię to dla widza. Puściutko. Taki mały youtuber, a przestraszył wszystkich.
Właśnie wstałem. Godzina. Waga kontrolna.
Pierwszy posiłeczek.
Ogólnie dobre, tylko zamula mordę, wiecie, o co chodzi. Cieszmy się z małych rzeczy. Już czuję, że będzie ciężko. Na razie jest spoko, ale czuję, że będzie ciężko. Dobra, zobaczymy, jak smakuje ryż. Dwie paczki. Wiem, ile mogę, resztę sobie wezmę do pracy. Ryż spoko. Z ryżem chyba nie będzie problemu.
Jakoś nawet ta woda ma gorszy smak teraz. Jakby gorzki. Nie wiem, o co chodzi. Twaróg numer 2. Testujemy, jak smakuje drugi.
Nie wiem, czy przetrwam 3 dni. Mam 3 dni i wpierdala się tylko twaróg i ryż.
Dlaczego tak?
Taki jest challenge.
Podbij do miesiąca, chuj.
Pierdolić. Jak już kurwa jem drugi i już mam lipę.
Chociaż sos zero sobie do tego kup.
Nie, ma być bez.
Ogólnie mam takie uczucie, nie mogę się doczekać, aż skończę to jeść. O, nawet się cieszę z takiej głupiej przetreningówki, że poczuję jakikolwiek smak. W końcu coś innego niż kurwa twaróg i ryż, nie? Teraz trening. Trening po tych 400 gramach ryżu i pół kilograma twarogów naprawdę dobry. Lekko na żołądku, czuję moc, jakby naładowałem się chyba tymi węglowodanami. Na razie na trening nie ma co narzekać. Już jestem głodny. Ja pierdolę, twaróg na mnie czeka. Ogólnie strasznie wkurwiony jestem, bo jestem głodny. Ja wiem, że będę wpierdalał teraz ten ryż i twaróg. Takie moje samopoczucie. Dzień dobry. Co dla pana?
Dla mnie będzie może twaróg, tak? I ryż. Ryż i twaróg. Tak jest, za chwilę podamy. Jako pierwsze danie twaróg, delikatny. Za chwilę przyniosę ryż. Proszę bardzo, oto pański ryż. Zegarek mi pokazuje, że spaliłem 2931 kalorii, zjadłem 2107 kalorii. Nie jest tak źle chyba. Teraz jaśminowy dla urozmaicenia.
Nie dam rady dzisiaj.
Dasz.
Nie mam siły.
Białko czeka, energia wróci.
Ojebałbym burgera.
Pamiętaj, prawdziwa siła rodzi się z cierpienia.
O kurwa. Kasia, twaróg mi się śnił. Co jest O kurwa, Kasia, miałem koszmar. Śniło mi się, że miałem jeść tylko ryż i twaróg, później gadałem z twarogiem, a na końcu z nim spałem.
Ale to rzeczywistość.
Co kurwa? Dzień drugi, 7:49. Zobaczymy, ile zeszło ze mnie wody.
No nieźle. Ciało niby działa, ale dusza... Nie wiem, czy jestem głodny, bo cały czas jem, czy po prostu smutny. Ostatni twaróg na dzisiaj. Praktycznie zero aktywności fizycznej, po prostu ta dieta mnie osłabiła. Pewnie też dlatego, że zjadłem tylko tyle kalorii dzisiaj, ale to nie zmienia faktu, że zjadłem tylko dlatego tyle kalorii, <laughs> że już mam dość kurwa tego ryżu i twarogu. Tak mi było słabo, że ręce mi się zaczęły trząść. Musiałem sobie walnąć taką godzinną drzemkę, bo chciało mi się strasznie spać. Mamut, daj mi siłę. Dzień trzeci. Nawet nie dokończyłem tego twarogu wieczornego, bo już nie mogłem go jeść. Byłem głodny, a już nie mogłem. Pora na niego. Jednak ta siła spadła. Czuję się po prostu tak, jakbym ja za mało jadł. No bo za mało jem. Słabo mi szczerze mówiąc. Głowa na treningu spoko, ale ciało nie domaga. Chyba nie będę w stanie całego treningu zrobić. Możecie mnie oskarżać o to, że dramatyzuję pod content i tak dalej, ale kurwa, jakbym tego nie nagrywał, to już bym dawno to popierdolił, bo naprawdę jest dramat. <laughs> I płakać mi się chce, jak to widzę, naprawdę. Nie wiem, kurwa, z głodu? Nie mogę się doczekać, jak zjem coś normalnego. Kurwa, myślę, że to będzie wtedy najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłem. I jeszcze nie wiem, co to będzie. Chyba ogórki, kurwa, te konserwowe. Tak mam ochotę je opierdolić. Nie wiem, czemu mam tak ochotę na nie. No właśnie kończę jeść mój trzeci twaróg dzisiaj. Nie wiem, ile jeszcze tak pociągnę. Kurwa, czuję się taki suchy. Nie wiem, czy to... Wiem, że fizycznie pewnie mało się zmieniło. I mental mam, jakbym był suchy jak biur.
Droga twarogowa, dzień czwarty, twaróg pierwszy. Nie wiedziałem, czy o tym wspominać. Wczoraj mi się śniło, że zjadłem przez przypadek gówno. Pobiegam, zobaczę, jak się czuję. Cały dzień się czułem słabo. Dzisiaj treningu siłowego nie zrobiłem. Wszystko mnie boli po wczorajszym treningu. Dupa, brzuch to chyba najbardziej, a wcale nie był to jakiś ciężki trening. O kurwa, te małe kamyczki. Ej, chyba nie dam rady. Takie małe zakwasy tu. Przebiegłem się 50 metrów takim szybszym tempem. <laughs> Już nie mam siły. Tętno 147. Ten odcinek jest najgorszy. Tego się najbardziej bałem, dlatego chciałem zawrócić. O ja pierdolę. Kurwa, no nie dobiegnę tam. O, tędy. Shit, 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 shit. Muszę zahartować stopy. Dlaczego? Dowiecie się w kolejnych odcinkach. O nie, tu jest najgorsze trasa. Ja pierdolę. Kurwa, będę miał upierdolone stopy. Kurwa, no nie, nie. Sąsiad wysypał jakieś kamienie. Dobra dziewczyny. Jeżeli kiedykolwiek was ktoś poprosi o zdjęcie stóp, to wyślijcie mu to. Boże, jakie rozczepierzona.
Dzień piąty. Nie wiem, czy to nie będzie ostatni dzień.
Na treningu brak duszy. Każdy, kto trenował kiedyś na takim dużym deficycie, to wie, że tego treningu się nie robi z taką przyjemnością. I w ogóle jakoś tak dziwnie mi gorąco, mimo że temperatura jest chyba w porządku. Szczerze to nawet już nie mam siły do was gadać, ale trening zrobię. Ostatni dzień challenge'u. Jeszcze dzisiaj dotrzymam i w końcu będę mógł zjeść coś normalnego.
Sprawdzamy, ile ważę. Proszę bardzo. Nie mam siły już nagrywać. Czy eksperyment się opłacił? Macie okazję ocenić sami. Waga. Spadła prawie 3 kilo, ale to nie było spektakularne, to było wypłukanie. Najbardziej można dostrzec zmiany w środkowej sekcji tułowia. Widać, że mnie trochę tutaj wycięło, ale są to bardzo subtelne zmiany. Psychika. Na początku spoko, potem jakby ktoś wyjął mi baterię. Nie padłem, ale też nie trenowałem z uśmiechem. Nie rozwaliło mnie to fizycznie, ale czuję, że gdyby to potrwało tydzień, zacząłbym jeść własne wspomnienia. Co z tego wyniosłem? Nie było łatwo, nie było łatwo, ale czegoś się nauczyłem. Gdy masz tylko dwa składniki, poznajesz siebie.
Idziemy jeść! Jako pierwszy posiłek po tym detoksie smakowo-dopaminowym, tak go nazwę, wybrałem galareta mięsna. Dlaczego to wybrałem? Jedyny produkt, jakiego nie lubię, to jest właśnie ta galareta. Wszystko zjem oprócz tego gówna. Nie jestem w stanie nawet pojąć, jak to ludzie jedzą. Wiem, że to ludzie lubią jeść, ale ja nie. Ale po tej głodówce może mi się odpaliły jakieś nowe kubki smakowe i może mi to posmakuje. Więc próbujemy. Myślę, że najpierw może z indyka, mniej hardkorowo brzmi.
Ej!
No nie, no kurwa, mikroplastik tam. Dobra, próbujemy. Dalej chujowy.